Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Pragnę Cię zaprosić do obejrzenia drugiego filmu z cyklu o unpivotowaniu danych, czy to w formie zakresu danych lub tabeli. Jeżeli nie oglądałeś pierwszego filmu z tej serii, koniecznie go obejrzyj. Było tam wprowadzenie do dzisiejszego filmu. Pragnę Cię jednocześnie zachęcić do przeczytania e-booka o dziesięciu najważniejszych finansowych funkcjach w Excelu. Link do tego e-booka będziesz miał w opisie tego filmu. A teraz, nie przedłużając już, zapraszam Ciebie na film. Zobacz, mamy tutaj zestawienie sprzedaży w poszczególnych sklepach różnych towarów. Chcemy z tego zbioru danych atrakcyjnego wizualnie, ale nie nadającego się do analiz, utworzyć model bazodanowy. Zobacz, różnicą pomiędzy tym przykładem a pierwszym przykładem jest to, że nagłówki składają się z dwóch wierszy. Zobacz, pierwszym wierszem jest rok, drugim wierszem jest zestawienie sprzedaży w poszczególnych kwartałach. W tym przykładzie oprócz tego, że będę chciał uzyskać efekt bazodanowy, również tutaj dołożyć jeszcze, jak będę miał czwarty kwartał do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po dołożeniu danych za czwarty kwartał oczywiście będę chciał, żeby tabela nam się zaktualizowała. Na początku pokażę Ci jednakże jedną bardzo istotną kwestię związaną z komórkami. Zobacz, tu mamy trzy kwartały dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tu mamy trzy kwartały dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rok jest pośrodku tych komórek. Możesz pomyśleć, że to jest efekt komórek scalonych. Zobacz, w wierszu trzecim zrobię komórki scalone. Te trzy. dwa tysiące dwudziesty drugi i teraz je scalę. Zauważ, że oba zestawienia wyglądają tak samo. W wierszu trzecim trzy komórki odnoszące się do trzech kwartałów są scalone. W wierszu czwartym takiego scalenia nie ma. Na czym teraz polega różnica w ich edycji? Otóż komórki scalone tworzą jakby jedną komórkę. Nie można ich rozerwać. A zobacz, a w wierszu czwartym mamy trzy odrębne komórki. Dlatego można je później dowolnie przetwarzać. Pamiętaj o bardzo ważnej kwestii komórek scalonych. Nie możesz później w dowolny sposób analizować, edytować i przetwarzać. Pokażę Ci sposób, w którym uzyskasz efekt komórek scalonych, nie scalając tychże komórek. Zobacz, jak to się robi. W komórce nad kwartałami po lewej stronie wprowadzam rok, a następnie ten rok będę chciał wypośrodkować w stosunku do trzech kwartałów. Po zaznaczeniu komórek w stosunku do których chcę pośrodkować nasz rok. Wchodzę teraz do grupy liczba, formatowanie komórek, wyrównanie i zobacz, tu masz wyrównanie tekstu, ogólne w tej chwili jest. Rozwijam opcję wyboru i przenosimy się do wyrównaj zaznaczenie do środka. OK. I zobacz, i mamy po środku kwartałów nasz rok. Nie jest to komórka scalona. Widzisz? Identycznie zrobimy w przypadku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zaznaczę sobie rok do wpisania w lewej komórce. Zaznaczę obszar wypośrodkowania. I teraz pokażę Ci drugi sposób formatowania komórek. Oczywiście możesz użyć również skrótu klawiaturowego kontrol jeden, ale u mnie ten skrót klawiaturowy jest powiązany z innym programem, dla-, dlatego go nie używam w tym przypadku. Dlatego teraz zaznaczę obszar wypośrodkowania, kliknę prawym przyciskiem myszy, masz tutaj formatuj komórki, wyrównanie i również wyrównanie tekstu, wyrównaj zaznaczenie do środka. Zobacz, że również nie masz tu scalenia komórek. Powrócimy teraz do naszego przykładu. Naszym zadaniem będzie przenieść dane z Excela teraz do Power Query, ale wcześniej oczywiście musimy ten zakres przenieść do tabeli. Dlaczego? Dlatego, że Power Query może edytować dwa rodzaje obiektów. Albo zaznaczony zakres, albo tabelę. Ja zdecydowanie wolę pracę na tabelach, dlatego tutaj przeniesiemy ten nasz zakres danych do tabeli. W pierwszym kroku ustawiamy się na naszych danych i tradycyjnie kontrol T. W ten sposób mamy konwersję zakresu na tabelę. Ponieważ nie chcę, żeby moja tabela miała nagłówki, z uwagi na to, że nagłówki składają się u mnie z dwóch wierszy. Odznaczę sobie checkbox dotyczący nagłówków. Sprawdzam jeszcze zakres danych, czy jest zgodny. Zgadza się. OK. Teraz chcę otrzymać wizualnie taką samą tabelę, jak miałem na początku, przed konwersją na tabelę. Muszę wykonać tutaj kilka czynności. Odklikuję wiersz nagłówka, ponieważ mamy tutaj kolumna jeden, kolumna dwa, kolumna trzy. Nic nam te nazwy nie mówią. I następnie przechodzę do stylu tabeli i zaznaczam pierwszy styl. I zobacz, mamy taki sam układ jak mieliśmy, ale to jest układ tabeli. Co wskazuje nam, że to jest układ tabeli, a nie zwykły zakres? Zobacz.
Mamy tutaj kartę nową, projekt tabeli, mamy style tabeli, mamy opcję stylu tabeli i mamy nazwę tabeli. Tabelę nazwiemy T B podkreślnik dolny sprzedaż. I teraz te dane mogę przenieść do Power Query. Karta dane z tabeli zakresu i mamy już tabelę T B sprzedaż załadowaną do edytora Power Query. W pierwszym kroku będę chciał wypełnić nazwami sklepów poszczególne wiersze. I to teraz zrobię. Jak to zrobić? Zobacz. Klikam na nagłówek naszej kolumny i teraz mogę to zrobić w dwojaki sposób. Albo przekształć, mam tu opcję wypełnić w dół, albo prawym przyciskiem my-, myszki naciskam na zaznaczonym obszarze i tutaj mam również opcję wypełnij. I teraz wypełniam w dół i zobacz, co się dzieje. To jest właśnie magia Power Query. W ciągu sekundy uzyskuję taki efekt, jak chciałem. Teraz przechodzimy do drugiego kroku. Będę chciał te dwie kolumny połączyć z sobą, żeby te dane zostały scalone w jednej kolumnie. Później pokażę Ci dlaczego. Jako separator pomiędzy dwoma tymi kolumnami użyję średnik, dlatego że tego separatora nigdzie tu nie mamy. Jak połączyć dwie kolumny? Muszę je zaznaczyć, przytrzymując klawiszem Shift. Klikamy na kartę Przekształć i przechodzimy do Scal kolumnę. Klikam i zobacz. Mamy już okienko dialogowe Scal kolumny. Określ sposób scalania wybranych kolumn. Nas interesuje separator, średnik. Nazwa kolumny niech będzie scalone, wszystko jedno. I zobacz, mamy teraz już scaloną kolumnę z dwóch kolumn. Średnik wyznacza nam podział tych kolumn. Teraz będę chciał usunąć podsumowania wierszy, czyli wszystkie wiersze, gdzie mamy słowo razem. Zauważ, że razem mamy przypisane w trzech różnych formach. Raz są to wszystkie duże litery, drugi razem masz pierwszą literę dużą, pozostałe litery małe i na końcu, w podsumowaniu końcowym masz razem pisane z małych liter. I to musimy tutaj uwzględnić. Jak to zrobimy? Zobacz. Zaznaczamy naszą kolumnę, tu gdzie chcemy usunąć słowa razem. Następnie przechodzimy do filtrów, klikamy na filtr, filtry tekstu i nie zabiera. Ponieważ mamy trzy rodzaje różnych słów do filtrowania, nie możemy tu polegać na podstawowym filtrze, tylko weźmiemy filtr zaawansowany. I OK. Kolumna scalone, scalone, operator nie zawiera, również nie zawiera. I tu wpiszemy słowo razem z dużych liter.
Tu wpiszemy pierwszą dużą literę, pozostałe małe i dodamy klauzulę nie zawiera i tutaj słowo razem wpiszemy z małych liter. I OK. I zobacz, pozbyliśmy się wszystkich wierszy z podsumowaniami. Teraz przechodzimy do następnego kroku. Będziemy chcieli teraz dokonać transpozycji, czyli tą kolumnę chcemy zapisać w układzie wiersza, a później te kolumny chcemy, żeby były nagłówkami naszych kolumn. Jak to zrobimy? Zobacz, zaznaczamy kolumnę scalone i teraz mamy tutaj w karcie przekształć, transponuj. Klikamy. W ciągu sekundy mamy już układ poziomy naszych kolumn. Co teraz chcemy zrobić? To, co robiliśmy poprzednio, zobacz, chcemy, żeby wszystkie wiersze były przyporządkowane do odpowiednich lat, czyli muszę dane dotyczące lat wypełnić w dół. Klikam na nagłówku zaznaczonej kolumny, prawym przyciskiem myszki wybieram wypełnij w dół i błyskawicznie mam przyporządkowane odpowiednie lata do kwartałów. Teraz chcę, żeby ten wiersz był wierszem nagłówków. Narzędzia główne, użyj pierwszego wiersza jako nagłówków. I zobacz, już mamy nagłówki tutaj, widzisz? A teraz pozostawimy kolumny bazowe i anulujemy przestawianie innych kolumn. Zaznaczamy dwie pierwsze kolumny z rokiem i kwartałem. Prawym przyciskiem myszki naciskam i zobacz, i mam teraz anuluj przestawienie innych kolumn. Klikam i zobacz, mamy już układ bazodanowy. Teraz musimy podzielić kolumnę scaloną, która tu się nazywa atrybut, według separatora, który wcześniej ustaliliśmy przy połączeniu dwóch kolumn. Zobacz, mamy podziel kolumny według ogranicznika Power Query nam wykrył, że ogranicznikiem naszym jest średnik. OK. I mamy już dwie kolumny. Teraz te kolumny sobie tylko nazwiemy sklep i drugą kolumnę nazwiemy towar. Pierwszą kolumnę nazwiemy rok, drugą kolumnę kwartały, sklep, towar, wartość. Sprawdzimy jeszcze tylko, czy mamy prawidłowe typy danych. Rok mamy jako liczbę, kwartały tekst, tekst, tekst i wartość jako liczbę. Prawidłowo już jest. Teraz możemy spokojnie całą naszą tabelkę załadować do Excela. Jak to robimy? Plik zamknij, załaduj, zamknij, załaduj do. Chcemy dane wyeksportować do Excela jako tabelę.
I ustawimy się w Excelu obok naszych danych w komórce K trzy. Możemy zamienić tylko kolumny, rok i kwartał i przenieść je przed wartość. Pokażę Ci, jak to wykonać w Power Query. Mamy tutaj kartę dane, zapytania, połączenia, tabela sprzedaż. Zaznaczę te dwie kolumny i przyciągam je do miejsca, w którym chcę, żeby one się znalazły. Przed wartością. Zamknij, załaduj, już nie możemy zamknij, załaduj do, bo już raz to wykonaliśmy czynność. I OK. I mamy już naszą tabelę załadowaną. Teraz sprawdzimy, czy nasz model jest modelem dynamicznym i dostawimy dane z czwartego kwartału, zarówno za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, jak i rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wstaw. Mam już dane dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci. Na początku załaduję rok dwa tysiące dwudziesty drugi do naszych tabel. Kopiuj. To jest dwudziesty drugi rok. Czwarty kwartał. OK. I tu mamy czwarty kwartał. I teraz załaduję rok dwudziesty trzeci. I zobacz, mamy wszystko załadowane. Teraz chwila prawdy. Na naszej tabeli wynikowej klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram polecenie odśwież. Odświeżamy i sprawdzamy, czy mamy czwarty kwartał dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci sprawdzimy. Również mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Możemy sprawdzić jeszcze dane, tylko czy się załadowały dobrze. Czwarty kwartał, pierwszy wiersz. Sklep Media Expert, laptopy gamingowe dwa tysiące dziewięćset piętnaście. Sprawdzimy. dwa tysiące dziewięćset piętnaście. Zgadza się, widzisz? A w dwa tysiące dwudziestym drugim mamy wartość tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Sprawdzimy oczywiście. I zgadza się, widzisz? I zobacz, jak łatwo i szybko przeszliśmy z takiego układu atrakcyjnego wizualnie dla użytkownika, ale w żaden sposób nie możesz go dalej później analizować, i edytować i przetwarzać, na odpiwotowaną tabelę bazodanową, a dane zawarte w takiej tabeli, w takim układzie możesz bardzo łatwo już analizować według Twojego uznania, na przykład w formie tabeli przestawnej. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie dwunastej nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.